Brakuje Ci kontaktu z hiszpańskim? Mam coś dla Ciebie. Podcasty po hiszpańsku to świetny sposób na naukę i osłuchiwanie się z językiem. Możesz słuchać ich w wielu miejscach, na przykład na YouTubie, Spotify czy Apple Podcast. Jeśli lubisz historię, Radio Ambulante zabierze Cię do Ameryki Łacińskiej, a Así como suena pokaże Meksyk od kulis. Chcesz coś bardziej filmowego? El Gran Apagón to opowieść o świecie bez prądu. Wolisz się pośmiać? Sprawdź Nadie sabe nada, czysta improwizacja i kolokwializmy. Albo Estirando el Chicle, kobiecy humor i ważne tematy w lekkiej formie. Dla fanów wiedzy Entiende tu mente o psychologii, Curiosidades de la Historia od National Geographic i popkulturowe Aquí hay Dragones. Jeśli Twój hiszpański jest już całkiem niezły, posłuchaj Que pasa o Hiszpanii i hiszpańskim lub podróżuj z Nomadas po świecie. Dla początkujących Duolingo Spanish Podcast oraz mój podcast Agata Uczy, gdzie znajdziesz proste historie stworzone po to, żeby łatwo utrwalać gramatykę i słownictwo. Wybierz coś dla siebie i zanurz się w hiszpańskim.